Powstają pierwsze od lat mieszkania komunalne. Bielawskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego rozpoczęło budowę wielorodzinnego budynku mieszkalnego przy ulicy Żeromskiego w Bielawie. Nowe mieszkania zostaną oddane do użytku w pobliżu już istniejących budynków TBS, które spółka wybudowała w 2012 roku. To odpowiedź władz miasta na zapotrzebowanie zgłaszane przez mieszkańców.
Problemy mieszkaniowe w Bielawie są dawne i aktualne. Dużo osób przychodzi we wtorki, sygnalizuje, że mieszkają w warunkach trudnych. Jest brak mieszkań nadal w naszym mieście niestety. Dlatego bardzo cieszy fakt, że powstaje budynek na 15 mieszkań. I rzeczywiście tu jest taka kombinacja, że 6 mieszkań TBS-owskich, natomiast 9 mieszkań komunalnych, co bardzo cieszy, bo właśnie od prawie 20 lat takich mieszkań nowych w Bielawie nie budowano.
Teraz to się zmieni. W przyszłym roku stanie budynek w stanie surowym zamkniętym. Najpierw było pozwolenie na budowę i projekt, a teraz pierwsza koparka zaczęła pracę na budowie na początku października.
Część ludzi już jest zainteresowana tą budową i też się dopytuje i właśnie oni głównie chcieliby uzyskać zupełnie nowe mieszkanie i to jest jak gdyby pod tych klientów też realizowana ta inwestycja. Wnioski będziemy też już dawać na stronie internetowej i w różnych innych mediach, że praktycznie już będziemy przyjmować od tego miesiąca wnioski do najmu tych mieszkań tutaj na tej budowie.
Budowa zostanie dokończona na początku 2017 roku, w lutym 2017 roku to jest termin zakończenia, już pod klucz, a już mieszkańcy niektórzy dopytują się o możliwość zamieszkania.
Budynek zaprojektowany jest nowocześnie i funkcjonalnie, więc nowi mieszkańcy, którzy będą mogli wprowadzić się do niego na początku 2017 roku, z pewnością będą zadowoleni.
Budynek będzie posiadał 15 mieszkań, w jednej klatce będzie 9, łączna powierzchnia to będzie tych 9 mieszkań 448 metrów kwadratowych powierzchni użytkowej, w drugiej klatce będzie 6 mieszkań o powierzchni 327 metrów kwadratowych. Mieszkania będą wykonane w systemie pod klucz, czyli po prostu będą całkowicie nadające się do użytkowania bezpośrednio po otrzymaniu kluczy przez najemców.
Na uwagę zasługuje lokalizacja budynku, ponieważ w pobliskiej odległości znajdują się m.in. przedszkole publiczne nr 4, poczta filia szkoły podstawowej nr 7 i zespół szkół społecznych. Czy to początek tego typu inwestycji w Bielawie? Zapotrzebowanie na mieszkania na pewno jest.
Szukamy możliwości kredytowania i tutaj też chcę powiedzieć, że z Banku Gospodarstwa Krajowego uzyskamy ponad 600 tysięcy refinansowania tych kosztów. Tutaj gmina Akurat partycypuje 1,5 miliona, prawie 1,5 miliona, tak samo prawie 1,5 miliona TBS, który jest spółką gminną. No, szukamy rozwiązań jak najbardziej optymalnych na możliwości naszej gminy, możliwości finansowe.
Oczekujących na nowe lokale jest bardzo dużo, dlatego ta inwestycja jest tak cenna. Miejmy nadzieję, że w kolejnym rozdaniu uda się pozyskać środki unijne na budownictwo komunalne i ten blok to będzie dopiero dobry początek. Kto teraz może liczyć na mieszkanie w nowym TBS-ie?
My mamy określone warunki ustawowe, więc w naszym zakresie to tam główne preferencje to jest kwestia zameldowania tutaj na terenie gminy i kwestia dochodu. Przy czym my też w tym wszystkim bardziej staramy się po prostu pozyskiwać najemców, jeśli chodzi o rodziny młode, wielodzietne, to one bardziej u nas są jak gdyby preferowane. Natomiast jeśli chodzi o miasto, to po raz pierwszy tutaj ta kwestia będzie jak gdyby rozstrzygana i myślę, że podobne kryteria, jeśli chodzi o rodziny młode i wielodzietne, też będą miały znaczące preferencje przy uzyskaniu tych mieszkań.
Szczegółowe warunki, jakie muszą spełniać najemcy, aby otrzymać mieszkanie w TBS-ie, dostępne są na stronie internetowej spółki.